Pierścień Orlicy. Dawno, dawno temu, a nawet jeszcze dawniej, w samym sercu Mazur, nad jeziorem Śniardwy, żył sobie mądry rybak Mikołaj. Mieszkał wraz z matką i psem Brytanem w niewielkiej chacie na skraju lasu i co dzień o wschodzie słońca wypływał swoją łodzią, by zarzucić sieci. Pewnego ranka matka mięsiła ciasto w dzieży. Ojej, nie ma jej już ani kropli miodu, zatroskała się, bo chciała upiec miodowe pierniczki. Przywiozę ci całą beczułkę, obiecał Mikołaj, który znał w lesie każdą dziuplę i każdą barć. Wiedział, że po drugiej stronie jeziora jest niedźwiedzi, Niedźwiedzia Polana, ulubione miejsce dzikich pszczół i łakomych misiów. Wracaj szczęśliwie, uściskała go matka, patrząc z niepokojem za zasnute chmurami niebo. Mikołaj wraz z Brytanem wskoczyli do łodzi i już po chwili byli na środku jeziora. Tego ranka nie zobaczyli jednak rumianego słońca wstającego zza lasu. Kap, kap, chlap, chlap, zatańczyły na wodzie deszczowe kropelki. Wkrótce przybyli do drugiego brzegu i znaleźli się w gęstym borze. Brytan pobiegł przodem, węsząc swoim czujnym nosem dziwne obce zapachy. Na leśnej drodze widać było ślady końskich kopyt, a płomienne młode drzewka wyraźnie znaczyły szlak przejazdu spore, sporej gromady jeźdźców. To wyglądało niepokojąco. Przyspieszyli kroku i wyszli na Niedźwiedzią Polanę. Tu widok był jeszcze smutniejszy. Stratowane wrzosowiska, poranione siekierkami i strzałami pnie starych drzew, ślady po, ogni- po ogniskach i sterty ogryzionych kości. Najdalej wczoraj musiała tu obozować banda barbarzyńców, zdziwił się Mikołaj, a Brytan potakująco szczeknął. Po raz dochodziły wieści o wrogich najazdach na, przygra- na przygraniczne miasteczka i wioski. Nigdy jednak ordy najeźdźców nie zapuściły się aż tak daleko. Nad polaną wokół powalonego pnia uniósł się gniewny rój pszczół. Biedactwa połakomili się na miód i zniszczyli wam całą brać, wykrzyknął Mikołaj, widząc rozdarty siekierkami pień. A że znał się także na pszczelarstwie, szybko wypatrzył doskonałe miejsce na nową brać, sporą dziuplę w pniu starej lipy. Zgrabnie wspiął się na drzewo i nożem oczyścił dziuplę z mchu i próchnicy. Tu wam będzie dobrze, westch, y, uśmiechnął się, zawieszając nad nią bukiecik leśnych kwiatów.
A pszczoły tylko na to czekały. Zabzyczały w podzięce i zanurkowały w głąb drzewa. Od nowa musiały budować swój dom. Mikołaj z radością patrzył, jak uwijają się wokół lipy, kiedy nagle usłyszał głośne ujadanie Brytana z głębi lasu. Pies najwyraźniej go wzywał. Zaniepokojony Mikołaj zbiegł w jego stronę i wkrótce zrozumiał powód tego alarmu. Na mchu pod najwyższą sosną leżał niewielki orzeł ze skrzydłami przeszytymi strzałą i trudem łapał powietrze. Brytan spojrzał wyczekująco na swojego pana. Co za barbarzyńcy! Ranili królewskiego ptaka! Zawołał wzburzony Mikołaj. Jeśli mu nie pomożesz, on zginie, usłyszał nagle czyjś głos i zobaczył siedzącą na gałęzi piękną orlicę. Czyżbym zro- zrozumiał mowę ptaków? Zdumiał się Mikołaj. Ale nie było czasu do stracenia. Zręcznie wyjął strzałę z orlego skrzydła i opatrzył ranę własną koszulą. Dziękuję ci, człowieku. Teraz musisz go zanieść do gniazda, bo dopiero tam będzie bezpieczny, odezwała się znów orlica. A Mikołaj spojrzał w górę. Orle gniazdo znajdowało się na samiutkim szczycie sosny. Zawiał wiatr, zaszumiał las, nadciągnęła burza. Nie pozwolę, by rozszarpały cię dzikie zwierzęta, powiedział stanowczo Mikołaj. Wziął orła na plecy i zaczął, zaczął mozolną wspinaczkę. Piął się z trudem w górę po omszałej korze, a krople rzęsistego deszczu spływały mu strugą na ko- za kołnierz, ale nie poddawał się. Mam na plecach ptasie skrzydła, a, ci, a ciągną mnie w dół jak kamień. Chciałbym mieć siłę orła, westchnął Mikołaj, bo ptak był, ptak był potężny i naprawdę ciężki. Masz ją, Mikołaju, dlatego tu jesteś, dodała mu otuchy orlica. Wreszcie nadludzkim wysiłkiem chłopak dotarł na szczyt sosny i ułożył rannego orła w gnieździe. Nie dosięgną cię strzały ani złe oczy, szepnął i ześliznął się na ziemię, roś, radośnie witany przez Brytana. Uratowałeś króla ptaków, Mikołaju. Weź w nagrodę ten pierścień, a kiedy będziesz w potrzebie, przekręć go na palcu i wypowiedz życzenie, zawołała orlica. Rzuciła mu na kolana złoty pierścień i pofrunęła do gniazda. Jakże to tak? Zdumiał się chłopak. Trzy razy pierścień spełni twą wolę. To nagroda za czułe serce i wytrwałość, odparła orlica ze szczytu sosny.
Czas było wracać do domu. Brytan szczekał ponaglając, bo nad jeziorem zbierała, zbierały się czarne chmury, a wicher nasilał się każdą chwilą. Wskoczyli do łodzi, a spienione fale porwały ją niczym łupinkę orzecha. Rozpętała się burza. Deszcz lunął jak z cebra, a niebo raz po raz przeszywały oślepiające błyskawice. Lat, nad lasem zapłonęła czerwona łuna, a chwilę potem zobaczyli potężną trąbę powietrzną, która niosła deski, całe dachy, a nawet skrzydła wiatraka. Trzeba ratować wieś, krzyknął Mikołaj i mocniej przyłożył się do wioseł. Ale długo jeszcze burza bawiła się łodzią, nim pozwoliła im wreszcie przybić do brzegu. Co sił w nogach pobiegli do chaty i odetchnęli z ulgą, przytulona do y, lasu stała, stała nietknięta. Lecz kiedy dotarli do wsi, zobaczyli smutny widok: zalane pola, zniszczone domy, spalone stodoły. Nagle zaświeciło słońce, rozpraszające czarne chmury, ale smutku ludzi nie mogło rozproszyć. Gdzie, gdzie mój młyn? Załamywał ręce młynarz, patrząc na stertę desek wokół kamienia młyńskiego. Moje biedne kwiatki! Płakała dziewanna, najbrzydsza dziewczyna we wsi, której piękny ogród, tak chętnie odwiedzany przez pszczoły, zamienił się w błotniste bajory. Kto odbuduje nasze domy? Kto osuszy pola? Martwili się mieszkańcy wioski. Mikołaj chwycił siekierkę, gotów do pomocy sąsiadom, kiedy nagle Brytan trącił go w rękę zimnym nosem i przypomniał o pierścieniu. Mądry pies, powiedział Mikołaj i przekręcił pierścień na palcu. Niech nasza wieś będzie jeszcze piękniejsza niż przedtem, wyszeptał. Ale ledwo wypowiedział te słowa, zerwał się potężny wicher, który niczym wielka miotła wyniosła ze wsi, wymiotła ze wsi wszelkie śmieci, połamane deski i płoty. A zaraz potem wszystko przysłoniła złota mgła, a kiedy się podniosła, ludzie przecierali oczy ze zdumienia. Ich domy znów stały, stały na swoich miejscach, jeszcze większe i wspanialsze. Na polach szumiały zboża, a wiatrak wesoło po, poskrzypywał nowymi skrzydłami, czekając na nowe ziarno. Moje kwiatki kochane, klasnęła w dłonie dziewanna, widząc śmiejące się na rabatkach tulipany i róże. Ludzie pospieszyli do swoich domostw, a uszczęśliwiony Mikołaj pogłaskał Brytana i szepnął: Dziękuję ci, orlico. Mijały tygodnie i miesiące, a wieś żyła Żyła szczęśliwie i dostatnio, ale pewnego dnia znów zaczęły się nad nią zbierać czarne chmury, tym razem nie deszczowe. Zbliżała się tatarska orda. Na horyzoncie widać było łuny pożarów. Gdziekolwiek pojawili się najeźdźcy, zostawiali za sobą spaloną ziemię. Trzeba uciekać do lasu, uradzili mieszkańcy wioski, ukryli się w najgęstszej gęstwinie, pozostawiając chaty i cały dobytek na pastwę łupieżców. Kiedy ci zobaczyli dostatnie domy i wygodne łóżka, rozgościli się jak u siebie. Ucztowali i bawili się jeden dzień, drugi dzień, dziesiąty i ani myśleli ruszać dalej. Nie możemy ciągle koczować w lesie. Musimy ich przepędzić na cztery wiatry. Zniecierpliwił się wreszcie Mikołaj. A mądry Brytan znów trącił go w rękę z zimnym nosem. Mikołaj spojrzał na niego z wdzięcznością i przekręcając pierścień na palcu szepnął. Niechaj najeźdźcy idą, skąd przyszli i nigdy już nie wracają. Nagle słońce zakryły wielkie chmury, które do złudzenia przypominały uzbrojonych konnych jeźdźców i dały się słyszeć dziwny szum. To chyba pszczoły, zdumiła się dziewanna, nie dowierzając własnym oczom. I nie pomyliła się. Nad wioską zawisł ogromny rój pszczół, które dobrze pamiętały, kto zniszczył ich barć na Niedźwiedziej Polanie. Napowietrzone wojsko naraz bryknęło, bryznęło i rozproszyło się na miliony owadów. Pszczoły wysunęły ostre żądła i niczym grad strzał spadły na zaskoczonych grabieżców. Uciekali, aż się za nimi kurzyło. Ten i ów spróbował się jeszcze ukryć w domu, ale na nic zdały się drzwi zamknięte na dziesięć spustów. Pszczoły wlatywały przez kominy, dziurki od klucza, a nawet mysie dziury. Nikomu nie darowały. Każdy czmychał ze wsi ze spuchniętym nosem, a kiedy uciekł już ostatni murder, spokojnie pszczoły odleciały na Niedźwiedzią Polanę. Dziękuję, pszczółki, dziękuję ci, orlico, szepnął Mikołaj, a uradowani mieszkańcy wioski mogli wrócić do swoich domów. Odtąd już nikt nie zakłócał ich spokoju. Żyli radośnie i szczęśliwie. Wszyscy poza jedną dziewanną, dziewczyną, która jak anioł i brzydka jak noc. Wyśmiewały się z niej dzieci, wytykały ją palcami dorośli. Nieraz Brytan od, odpędzał złośliwców, żeby spoko- spokojnie mogła podlać swoje, swój ogródek. Najpiękniejszy ogród we wsi, do którego zawsze przylatywały roje pszczół. Idzie dziewanna, stara panna, kpiły z niej dziewczyny, gdy pewnego dnia przyszła po wodę do studni z twarzą zasłoniętą kapturem. Dosyć tego, jak wam nie wstyd, tupnął nogą Mikołaj i przekręcił pierścień na palcu, szepcąc coś po cichutku, że nawet Brytan nie usłyszał.
Woda w dzbanie. Dziewanny nagle się wzburzyła i srebrzystą fontanną zrosiła jej twarz, a potem nadleciał złocisty wiatr i zerwał dziewczynie kaptur z głowy. Cała wieś oniemiała z zachwytu, nawet Brytan. Takiej piękności nikt nigdy nie widział. Dziękuję ci, Orlico, wyjął Miko- wyjąkał Mikołaj, nie mogąc oderwać oczu od dziewanny. Dziękuję ci, Mikołaju, szepnęła dziewczyna, której pszczoły zdradziły tajemnicę magicznego pierścienia. Wkrótce odbyło się huczne weselisko Mikołaja i dziewanny, a miód lał się tam strumieniami. Żyli potem długo i szczęśliwie wraz z Brytanem na brzegu jeziora Śniardwy, w małym domku z najpiękniejszym ogrodem, a na pamiątkę dzielnego rybaka, który niczego nie pragnął dla siebie i, um i umiał się cieszyć szczęściem innych, wioskę nazwano od jego imienia Mikołajki.